Witam Was serdecznie. Domy na zgłoszenie to już nie tylko trzydzieści pięć metrów i nie tylko rekreacja. Metamorfoza staje się faktem i nowy trend, który pojawia się na rynku, zdecydowanie pokazuje nam, że domy drewniane mają swoją przyszłość również w naszym kraju. Cała Ameryka albo pół Ameryki zbudowane z tego surowca, Skandynawia, Europa również w tym momencie przekonana do tego typu budownictwa. My w Polsce jeszcze raczkujemy, natomiast przykłady naszych klientów pokazują nam, że jest to przyszłość i naprawdę zastosowanie całoroczne. Ja Was serdecznie zapraszam na film, który pojawi się jutro, w którym pokażemy Wam dom premiera, czyli dom siedemdziesiąt metrów na zgłoszenie. Dom premiera nazywa się tak dlatego, ponieważ sam premier o nim z mównicy mówił. Oczywiście nie mieszka tam premier, mieszka pan Maciej, z którym wywiad będziecie mogli również zobaczyć już jutro. A naszym gościem specjalnym będzie Kuba Midel.